Polskie akcenty na Eurowizji dwa tysiące dwadzieścia cztery. Z okazji trzydziestu lat Polski w Eurowizji występ Luny poprzedzi fragment występu Edyty Górniak z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, w którym to zajęła swoje legendarne drugie miejsce. W kuluarach mówiło się, że w dziesiątą rocznicę swojego startu na Eurowizji możliwe, że wystąpi na żywo Cleo z piosenką My Słowianie. Biorąc pod uwagę, że już są ogłoszone interwale i openingi naszego półfinału, do takiego występu raczej nie dojdzie, ale możliwe, że pojawi się jednak jakiś rocznicowy akcent podczas transmisji. Za produkcję piosenki Decode reprezentanta Szwajcarii na Eurowizji Nemo odpowiada Polak Wojciech Kostrzewa. Punkty z Polski na żywo poda Viki Gabor, zwyciężczyni Eurowizji Junior dwa tysiące dziewiętnaście dla Polski i prawdopodobnie ten fakt zostanie podkreślony podczas transmisji. Polacy są wśród dziesięciu narodowości, które najchętniej kupowały bilety na pierwszy półfinał Eurowizji dwa tysiące dwadzieścia cztery. A jaki ty polski akcent chciałbyś zobaczyć na Eurowizji dwa tysiące dwadzieścia cztery? Daj znać w komentarzu.